Kolejny, jak co roku, Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji w Łomży organizuje turniej siatkówki plażowej amatorów. Cieszymy się, że tak licznie zawodnicy się zgłosili do tego turnieju. Dzisiaj wystąpi 16 par, z czym jest jedna para żeńska i dwie pary mieszane. Mamy nadzieję, że tak samo jak frekwencja dopisze też pogoda i zawody przede wszystkim zakończą się w zdrowiu. Turniej będzie rozgrywany systemem brazylijskim, znaczy to, że dopiero druga porażka eliminuje parę z turnieju. Nagrody są przewidziane także dla najlepszych par mieszanych oraz najlepszej pary żeńskiej. Oprócz tego oczywiście nagrody w klasyfikacji generalnej. Jak pan ocenia zainteresowanie środków plażową? Eee, bardzo się cieszę, że, że tak dużo par się zgłosiło, ponieważ w naszym województwie nie ma zbyt wielu turniejów, nie są one rozgrywane często. Dlatego fajnie, że zawodnicy pokazują, że warto takie turnieje organizować. Jak co roku Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji w Łomży zorganizował turniej siatkówki plażowej Mosir Łomża. Jest to impreza organizowana cyklicznie, cieszy się bardzo dużym zainteresowaniem, tak samo było w tym roku. Ilość drużyn była ograniczona, mogło w nim wziąć 16 drużyn i tak, tak też było. Pogoda wytrzymała prawie do końca, zaczęło padać dopiero na finały, więc z tego się cieszymy, bo prognozy były troszeczkę mniej, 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 mniej pozytywne. Więc wszystko wszystko przebiegło fajnie. Cieszy też fakt, że trzecie miejsce tym razem zajęła drużyna z Łomży. Do tej pory ich nie było na podium. A wygrała drużyna, można powiedzieć, już już tradycyjnie, bo po raz trzeci z Hajnówki. Nie pierwszy raz w Łomży. Było ciężko w sumie, bo z bratem już za rzadko gram, ale udało się, całe szczęście. Finał był emocjonujący, bo w sumie tie breaka zagraliśmy pierwszego w tym y, ciężkim dniu, bo na początku słońce było, teraz deszcz pada, ale jest dobrze. Skąd przyjechaliście i czy gracie zawodowo, amatorsko, jak często? Ja przyjechałem ogólnie z Biegostoku, bo przeprowadziłem się, ale brat przyjechał z Hajnówki, gdzie mała, mała miejscowość. Brat nie gra za bardzo w środkówkę, bo za granicą za bardziej siedzi. A ja gram często, nawet można powiedzieć, że prawie codziennie. Więc to było takie, że dla mnie to nie była nowość na turnie jako tak. Jak oceniasz ten turniej przygotowywany przez Moskwy w Łomży? Bardzo fajnie przygotowany, bo to mi się podoba. Drugi raz tu jestem i naprawdę nie mam żadnych zastrzeżeń. Jest muzyka, jest fajna atmosfera, wszyscy się bawią dobrze. Super. Wrócicie za rok? Oczywiście, że tak. Już w tym roku planowane jest ogrodzenie tego boiska, wyrównanie tej nawierzchni, nawiezienie do dodatkowego piasku, tak żeby to boisko było bardziej profesjonalne i żeby zawodnicy mogli grać w komfortowych warunkach.